Niam, niam. Niam. Mm. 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 A? A? Wygrałam! A?
Przyjacielu!
Mm, a, niam. Mm, mm.
Au! Ach! Fu! Au! Au!
Tak, idę.
Idź, idź, idź!
Mm, mm, mm.
No już, strzelaj, strzelaj!
Co? Ludzie? Nie słyszę was.
Nie, stary, nie zostawiaj mnie!
Ach, są takie stare. Ach.
No już, stary, będzie dobrze!
Nie będzie.
Już po tobie!
Jak z nami?
Nie! Nie!
No już. Ach. Nie teraz. Muszę kupić nowy komputer. Uff. Turniej Fortnite? 10 tysięcy dolarów nagrody? Muszę zacząć trening. Mogę użyć tej kasy, żeby kupić.
Co ona powiedziała?
No?
Chcę kupić nowy!
Komputer! Musimy ją powstrzymać!
Och, co za piękna kuchnia! Nie, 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 nie! Tak, tak!
Próchnicę? Fu! Zamiast tego zrobię herbatę. Ble, ale gorąca! Potrzebuję coli. Będzie idealnie w szklance z lodem. O. O. O.
Aha. Aha. Sky?
Mm.
Co to za
Mm.
Och. Wow.
Ups. Taki piękny kubek.
Aha. Mm. Ha. Aha. Ha. Hej, zrób więcej zdjęć.
O, nie, taka naiwna.
Byłam taka jak ty.
O! Mm.
To moja ostatnia szansa.
Sorry. Mm. Fuj.
<laughs> O.
Co się dzieje?
Nie, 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 nie.
Auć! To koniec. Nie ma opcji. Czas na imprezę.
Au.
I bomba bugi. A, wygrałam! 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 Auć! Ach, głupie krzesło!
Hej! Radzimy sobie całkiem nieźle.
Dopiero się rozkręcamy.
<laughs>
O! Co? Au! Au!
<laughs> Tutaj, tutaj, tutaj! O.
A, am, am, mm, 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 a, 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 mm, mm, a.
O.
O.
A, au, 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 au.
Sky, kochanie, posprzątaj ten bałagan.
Dobrze. Ale po obiedzie.
Hmm?
I przyprawy.
Fu.
Czas na trening. Co? Może coś jest nie tak z kablami? Wszystko jest okej. O! Antywirusie, wierzę w ciebie. Ech, jak ja mam teraz trenować?
Hmm.
Mój Switch. Mua, mua, mua.
Pozer. Krąg się zamyka.
No już!
O.
Dość na dzisiaj.
Luzerzy.
No, mnie zabije go!
Pobudka!
Mój komputer.
Już wszystko w porządku.
O, czas na małą przerwę. Dużo lepiej.
Musimy powstrzymać ją przed graniem. Kamera, włącz się!
Głupia kamera.
To moje zadanie. Ci celebryci.
Walcz!
Walcz, walcz, walcz!
Walcz! Walcz!
Ech, ach!
Nie mam na to czasu. Hej!
Hej, hej.
Mm.
Co? Brak internetu? Nie teraz!
Nie, ludziska!
O nie!
No już! Nie!
Wygrałam? Wygrałam! Wygrałam! W sklepie z elektroniką nadchodzę!
Kupi nowe urządzenia!
Jesteście gotowi?
Co zamierzasz z nami zrobić?
Nie martwcie się. Pomogę wam. I gotowe.
Bezprzewodowe! PC? PC?
Możemy uruchomić nowsze gry.
O, nowa gra! <laughs> Jaki przedmiot był waszym ulubionym? <laughs> Wiem, że ja. <laughs> Okej, dajesz.
Justin? <clears throat> Och, to trzeci komputer w tym tygodniu. Jedziesz do babci.
Co? Do babci? <laughs> Proszę nie.
Wrócimy, gdy poprawisz swoje zachowanie.
Co do... Babciu, już jestem.
Justin, chłopcze, w końcu przyjechałeś.
Babciu, babciu, tutaj jestem.
O, Justin, chłopcze.
To prezent dla ciebie.
Dziękuję, chłopcze.
Babciu, nie podoba ci się prezent?
Bardzo mi się podoba, kochanie. Mam coś dla ciebie.
Wow, babciu! Wow, to najlepszy prezent!
Tada!
Dziękuję.
Ciesz się z nowego komputera, kochanie.
Pozbędę się go. Dzięki Bogu zabrałem ze sobą najpotrzebniejsze rzeczy. Aha. Zaczynamy grę.
Justin, czas coś zjeść.
Nie jestem głodny.
Co?
Nie jestem głodny.
Co?
Nie chce mi się jeść.
Co?
Okej, już idę.
Wiedziałam, że jesteś głodny. <laughs>
Słyszysz wszystko?
Co?
Wow!
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.
Babciu, to za dużo.
Jedz, to rozkaz. Ale to tylko na początek.
Dziękuję, jestem pełny. Czuję się jak Sonic. Gruby Sonic. Teraz czas pograć.
Justin, pomóż mi.
Babciu, o co chodzi?
Otwórz to. Och, co za dobry chłopiec. Justin!
Co się stało?
O, pamiętasz tę piosenkę? La, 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 la. Justin!
Co się stało?
Zapomniałam. Justin, Justin, Justin. Justin, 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 J, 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 J.
Co jeszcze?
Mój komputer chyba się zepsuł. Wow!
Gotowe.
O, mój geniusz!
Świetnie, zagrajmy. Babcia? Aha, na pewno.
Justin, nie mogę wysłać maila. Pomóż mi. Justin, naucz mnie, jak wysłać maila do przyjaciółki.
Twoja wiadomość jest gotowa. Teraz możesz ją wysłać. Nie, babciu, zrobię to za ciebie.
Dziękuję, chłopcze.
Ach, te babcie. Deskorolka akcja! Pa, babciu!
To niebezpieczne. Potrzebujesz ochrony? O, dużo lepiej.
Nie, nie mój strój urodzinowy. Jak mam w nim jeździć? No weź. Okej, pójdę pieszo.
Justin. Zobaczmy. Co to jest? O, <laughs> może zepsułam telefon.
Babciu, co?
Wyglądasz jak twoja mama.
Czas spać, Justin.
Ale jest dopiero 19.
Nie kłóć się ze mną.
Okej, babciu. Dlaczego nie ma dźwięku? Gdzie są moje słuchawki? Może pogram jutro. Co się dzieje?
Postanowiłam posprzątać.
Ale mama dała ci robota sprzątającego. Proszę.
Och, ale dużo kurzu. Może to przez ten przycisk. Dziękuję. Justin!
No już, wygrałem.
<laughs> Justin, kto to jest? To twoja dziewczyna? <laughs> Ej, Justin, zaprosisz ją do naszej drużyny?
Babciu, co ty robisz?
Cały czas grasz na komputerze. Idź pobawić się na podwórku.
Cóż, to jest pomysł. Ha! No i jesteśmy. <laughs>
Czas zaaranżować prank.
Ha. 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 I teraz mogę grać dalej.
Muszę to umyć.
Babciu, nie trzeba tego robić. To będzie moja zemsta. <laughs> To był prank. Włożyłem pod ciebie specjalną poduszkę.
Tę poduszkę, Justin.
Aha.
Tutaj mam 12 lat. Tutaj mam 20 lat, a tutaj...
Co? Trofeum Fortnite?
Nie. To ci się tylko wydawało.
O. Zobaczymy, co ukrywa babcia. O, o, a. <laughs> A?
Okej, dawajcie nuby, znajdę was. Czekaj, kryj mnie.
Co? Babcia? Fortnite? Gry wideo?
Okej, masz mnie.
Dlaczego twoja postać jest tak ubrana?
Ponieważ musi być jej cieplutko.
Wow. Dawaj, babciu. <laughs> Do widzenia, babciu. Bawiłem się świetnie.
Ech, papa, chłopcze.
Ha, babciu, zapomniałem. Wow. O.
Tak.
<laughs> Hej, a wy jak bardzo kochacie swoje babcie? Czy grają w gry? Hmm?